Cześć, z tej strony Trafik. Zapraszam Was do mojego kolejnego materiału przygotowanego dla serwisu ehardware.pl. Tym razem po krótkiej przerwie mam dla Was kolejny ciekawy produkt, nowy produkt marki SteelSeries. Są to słuchawki, o których mogliście nawet jeszcze nie słyszeć, bo nie ma ich jeszcze na stronie nawet producenta. Są to SteelSeries Siberia 200. Zapraszam do materiału. A więc czas przystąpić do unboxingu, zobaczenia w środku, co tutaj się znajduje w tym pudełku. Jak widzicie, marka SteelSeries tutaj zmieniła już całkowicie, jest nowy wygląd, design ich opakowań, tak jak miało to też miejsce w przypadku wcześniejszego produktu, który Wam pokazywałem, był to Rival 100 i tak samo też jest z Siberią 200. Jest już zmieniony design ich opakowań, firma się zmienia, idzie do przodu, tak samo stara się pokazać to na swoich opakowaniach. Tak wyglądają boki opakowania. Jeszcze raz przód, dodatkowo tył. Tutaj są oczywiście wszelkie informacje, najważniejsze informacje dotyczące tego produktu. Porównałem sobie parametry techniczne Syberii 200 do poprzedniczek, bo Syberia 200 ogólnie jest to odświeżona linia Syberii V2, czyli najbardziej udanych słuchawek marki SteelSeries. Więc producent postanowił kontynuować ten dobry produkt, postanowił go nie uśmiercać, tylko odświeżyć go i właśnie z tego względu została wydana Siberia 200. Tak wygląda opakowanie w środku. Tu są oczywiście same słuchawki. Wyglądają no praktycznie, no może nie identycznie, ale bardzo podobnie już widzę jak poprzedniczki V2. Co jest w środku? W środku, no mówię, oprócz słuchawek tutaj są też naklejki SteelSeries. Już tutaj są nowe naklejki, nie są to naklejki czarne, tylko są to naklejki jasne. Dodatkowo jest tutaj taki przewód, który pozwala nam na podłączenie słuchawek do smartfonów, tabletów oraz laptopów z wejściem trzypolowym, z tym takim pojedynczym wejściem, gdzie po prostu od razu w jednej wtyczce są słuchawki i mikrofon. Tutaj jest standardowy przewód, który podłączamy do peceta, czyli taki mini jack z sygnałem dźwięku i mini jack dla mikrofonu. Przewód jest normalny, standardowy, bym powiedział, jak we wcześniejszych Syberiach. Nie posiada oplotu.
Tutaj jest pilot. No, wygląda praktycznie też bardzo podobnie jak we wcześniejszych Syberiach V2. Może troszeczkę plastik jest taki bardziej przyjemny w odbiorze i taki bardziej bym powiedział dopracowany. No i tutaj chyba wszystko, co jest w środku. Same słuchawki, jak mówię, jeszcze raz wyglądają w opakowaniu w ten sposób. Zaraz to wyciągnę. Jak widzicie, Siberia 200 tutaj na tym pasku ma taki pomarańczowy kolor nawiązujący do nowego designu marki. Dobrze, tutaj są te pręciki, takie druciki, które trzeba powyciągać, żeby słuchawki wyciągnąć. Dlatego musimy się ich pozbyć. No i wracając do tematu, sprawdziłem sobie specyfikację techniczną tych słuchawek, no i ona jest taka sama jak Siberia V2, więc nadal bardzo wysoka jakość dźwięku. Pasmo przenoszenia od 10 do 28 tysięcy herców, czyli no mówię, no jest to dosyć dobre pasmo przenoszenia. Co jeszcze? Impedancja, czyli ta oporność to jest 32 ohmy. Długość przewodu 1,8 metra. Mikrofon wielokierunkowy, normalny, standardowy mikrofon, tak jak to miało wcześniej miejsce. I jego częstotliwość to jest od 50 do 16 tysięcy herców. Więcej nic to już nie ma. Dobra, wyciągniemy słuchawki z tego i słuchawki prezentują się nam tutaj, tak jak mówię, wcześniejsze bardzo podobnie wyglądają, praktycznie bliźniaczo jak V2. Bardzo podobnie też do V2, jednak tutaj mówię, jest duże nawiązanie kolorystyczne dodatkowo do nowego designu marki. Tutaj widzicie, ten pasek ma napis SteelSeries. Tu są pomarańczowe wstawki pod spodem. Ten oczywiście sprawdzony i bardzo fajny system komfortowy dla głowy, czyli możemy te słuchawki nosić godzinami na głowie, grać godzinami, słuchać muzyki i tak się nam w sumie głowa nie zmęczy, nie będziemy odczuwali gdzieś tego pałąka na głowie. Jak widzicie, nauszniki w środku też posiadają takie pomarańczowe wstawki. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać jakoś. Ciężko mi tutaj to pokazać. Ale no teraz widać chyba troszeczkę. Także no mówię, no i tyle chyba w sumie, co tutaj można na temat tych słuchawek dołożyć. Czyli stare, dobre Syberie, odświeżone. Wydaje mi się, że warto było chwilę poczekać, bo z rynku zniknęły te słuchawki, zwłaszcza w kolorze białym, czarnym.
I wszyscy już myśleli, że zostanie Siberia V3, jednak producent wyszedł naprzeciw i wypuścił jeszcze raz odświeżoną Syberię V2 i jest to Siberia 200. Powiem Wam też, że będzie bardzo dużo odmian kolorystycznych tych słuchawek. Każdy znajdzie coś dla siebie. Naprawdę tych kolorów chyba będzie z 6 albo 7. Naprawdę będzie w czym przebierać. Także to chyba tyle na ten temat. Dzięki za czas. Zapraszam do kolejnego materiału. Cześć.